Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Ja jestem Karolina i jest ze mną dzisiaj Oliwia, nasz kosmetolog, i opowiemy co nieco o składniku aktywnym, który podbija świat, podbija rynek kosmetyczny, a jest to nic innego jak...
Wąkrota, bądź też wąkrotka azjatycka.
Dokładnie, zostańcie z nami.
Cieszę się, że możemy też porozmawiać o tej wąkrotce, bo jest to składnik aktywny, który naprawdę warto poznać bliżej.
Wąkrotka azjatycka brzmi nieco egzotycznie, azjatycka, czyli zapewne wywodzi się z Azji.
Tak, zgadza się. Wąkrotka azjatycka, zwana też sika, często też na kosmetykach widnieje napis sika, właśnie pochodzi z Azji. Jest to mała roślina o ogromnym potencjale. Głównie używało się jej, w zasadzie od tysięcy lat ją stosują w Azji, czy to w ajurwedzie, czy to w tradycyjnej medycynie chińskiej.
Też chyba Centella albo Centella, tak?
Tak, Centella asiatica, dokładnie, to jest też nazwa wąkrotki azjatyckiej, także nawet nie jesteśmy świadomi, w ilu produktach ona się znajduje, ponieważ przybiera kilka różnych form, nazw, dlatego też nie wszyscy wiedzą, że sika oznacza właśnie wąkrotę azjatycką.
Dokładnie, czyli ten składnik aktywny teraz stał się taki popularny, a okazuje się, że on jest dobroczynny i znany w medycynie chińskiej od tysięcy lat.
Dawniej wierzono w Indonezji, w ogóle wąkrotkę tam nazywano gotu kola i uważano, że ona bardzo dobrze działa na pamięć.
Wow, no to tej ciekawostki nie wiedziałam.
Tak, także nie tylko w kosmetykach, również w medycynie. Dawniej również stosowano ją na rany, oparzenia lub jako tonik zdrowotny. Także bardzo szerokie zastosowanie. Dopiero z czasem, w późniejszych wiekach przyszło stosowanie jej w kosmetykach.
Znamy już ciekawostkę o wąkrotce azjatyckiej, a teraz popatrzmy tak troszkę bardziej właśnie z naukowego, takiego kosmetologicznego punktu widzenia. Co takiego w sobie ma ta wąkrotka, że działa?
Jasne. Wąkrotka jest to, że tak powiem, zespół substancji aktywnych, które właśnie przekładają się na to jej dobroczynne i wspaniałe działanie. Jednym z nich jest właśnie azjatykozyd i on przyspiesza regenerację skóry, jak również wspiera produkcję kolagenu. Następnie mamy madekasozyd, który koi podrażnienia i działa przeciwzapalnie. Następnie ostatnia już z tych trzech głównych substancji to kwas azjatykowy i madekasowy, które wspierają barierę hydrolipidową, dzięki czemu skóra po prostu jest zadowolona. Wiadomo, jak jest dobra bariera hydrolipidowa w dobrym stanie, skóra nam odpłaca w postaci pięknej, zdrowej, witalnej skóry.
No to teraz coś, na co chyba wszyscy najbardziej czekają, bo każdy chce wiedzieć, na co działa ta wąkrotka azjatycka, na jakie dolegliwości i objawy skórne.
Po pierwsze, jako jej główne właśnie zadanie, to jest to kojenie, regeneracja, przyspieszenie gojenia ran, czyli po prostu działa na podrażnienia, zaczerwienienia, po prostu działa jak kompleks dla takiej wrażliwej skóry.
Mhm. Jest taka kojąca.
Dokładnie. To jest jej pierwsze podstawowe zadanie, dlatego też jest głównym składnikiem, kiedy chętnie sięgam po coś, kiedy potrzebuję regeneracji, ukojenia, właśnie na przykład w zimie, kiedy ta skóra faktycznie może być podrażniona bądź przesuszona.
Mhm. Mhm. Słyszałam, że też, że trądzik.
Tak, właśnie z powodu tego swojego kojącego działania przyspiesza gojenie się stanów zapalnych, jak również łagodzi stany zapalne, które istnieją, dzięki czemu wycisza je.
Mhm. Mhm.
Stany są mniej aktywne, no i wiadomo, szybciej skóra się regeneruje po takim stanie zapalnym, co też wpływa korzystnie na inne dalsze, że tak powiem, etapy takiego stanu zapalnego, czyli później następuje przebarwienie, a wiadomo, jeżeli ten stan zapalny szybciej się zagoi, przebarwienie też będzie łatwiejsze do wygojenia, też zniwelowania.
Mhm. Tak, czyli takie działanie przeciwzapalne na skórę, takie kojące, takie wyciszające.
Tak, czyli wąkrotka azjatycka powinna nam się kojarzyć z kompresem właśnie dla skóry.
Z takim przyjacielem, który tak delikatnie zaopiekuje się skórą.
Tak. Dokładnie. Myślę, że bardzo fajne działanie również wykazuje w zniwelowaniu zmarszczek, ponieważ wspiera produkcję kolagenu elastyny, dzięki czemu skóra odbudowywuje się, skóra właściwa zostaje przebudowana, dzięki czemu skóra jest bardziej jędrna, elastyczna i napięta.
Mhm. Mhm. Okej, czyli mamy podrażnienia, trądzik, suchość i zmarszczki. Słyszałam też, że dobrze działa na właśnie takie blizny i rozstępy.
Tak, zgadza się, właśnie.
Po porodzie na przykład.
Bardzo często można spotkać wąkrotę azjatycką w produktach dla kobiet, czy to w ciąży, w połogu, jak również w kosmetykach właśnie na rozstępy. I to też za sprawą tego wsparcia produkcji kolagenu i elastyny. Dzięki temu skóra faktycznie przebudowuje się, tak jak już wcześniej też wspomniałam, i zapobiega powstawaniu nowych rozstępów, jak również niweluje powstałe już blizny czy rozstępy.
Dobrze, Oliwia, powiedz nam jeszcze, jak wybierać odpowiednie produkty, na co zwracać uwagę, kiedy chcemy sobie zakupić właśnie taki produkt z wąkrotką. Wiemy już na pewno, żeby szukać na opakowaniu albo po prostu wąkrotka azjatycka, albo...
Sika albo Centella asiatica.
Okej, czyli te trzy nazwy.
Tak.
A teraz powiedz coś od siebie.
Jasne. Po pierwsze, forma kosmetyku. Wąkrota może występować w kilku różnych rodzajach, jak toniki, maseczki, kremy, sera. Że tak powiem, naprawdę ona może występować w zasadzie w każdym składniku, w każdym produkcie kosmetycznym, w trakcie pielęgnacji, nawet w produktach do oczyszczania twarzy. Także tutaj już w zależności od preferencji, ja preferuję w formie w kremach bądź serach lub toniku. Jak wiadomo, można spotkać ją w każdym produkcie. Następnie warto zwracać uwagę, w jakiej współpracy występuje. To znaczy, mam na myśli, z jakimi innymi składnikami aktywnymi. Bardzo dobrze będzie działać z humektantami, takimi jak kwas hialuronowy, niacynamid, bądź też składnikami kojącymi jak depantenol bądź alantoina. A jeśli chodzi o te humektanty, to działa z nimi dobrze, dlatego że ona ma troszkę działanie okluzyjne, dzięki czemu zatrzyma tą wilgoć, którą dostarczymy w postaci tego kwasu hialuronowego, czy też niacynamidu. Ona zatrzyma tą wilgoć w skórze, zabezpieczając właśnie tą barierę ochronną i to jest właśnie ten jej korzystny wpływ z humektantami.
Czyli taki super patent na jeszcze bardziej, jeszcze podwójne nawilżenie z kwasem hialuronowym, tak? Czyli że na przykład nakładamy sobie takie serum z wąkrotką i na mokrą skórę jeszcze ten właśnie kwas hialuronowy i wtedy ta wilgoć jest zatrzymana, tak?
Tak, tak.
To nawilżenie.
Tak, dokładnie. I po trzecie, stężenie tej wąkroty azjatyckiej. Im wyżej znajduje się w składzie, tym lepiej. Nie ma tutaj w moim odczuciu przesadzenia z ilością wąkroty azjatyckiej, także im wyżej w składzie, tym lepiej. To może co? Zacznijmy i przejdźmy do najciekawszego etapu całego filmu, całego naszego odcinka.
No.
Przejdźmy do kosmetyków.
Dobrze, co jako pierwsze mi pokażesz? Fajnie.
Jako pierwsze może przejdźmy przez tego BasicLaba, ponieważ na środku, tak, dokładnie, prebiotyczny spray do ciała zawiera właśnie postbiotyki, prebiotyki, jak i właśnie tą wąkrotę azjatycką.
Tak stoi na środku.
Jest to spray przeznaczony do całego ciała, zwłaszcza w przypadku zapalenia okołomieszkowego, czyli tych truskawkowych nóg, bądź jakichś stanów zapalnych zmian, na przykład na pośladkach lub plecy. Często spotykam się z pytaniami, na przykład co na trądzik na plecach i to jest właśnie odpowiedź na to pytanie.
Tak, ja mam ten produkt, używam i zarówno właśnie na twarz, jak i na całe ciało jest super w ogóle po goleniu, czy w lecie na takie otarcia gdzieś na pośladkach, czy na nogi właśnie, kiedy są podrażnione, no to psikam sobie i zero w ogóle tych właśnie truskawkowych nóg, bo genialnie wycisza, jeszcze właśnie ten dodatek tych prebiotyków super działa z wąkrotką.
To jeszcze było.
Właśnie, nie wspomniałyśmy też wcześniej, że można ją łączyć z probiotykami, postbiotykami i prebiotykami. I to po prostu jest taki, że tak powiem, <laughs> zespół składników, które naprawdę dobrze będą działać w przypadku skór, które mają zaburzoną mikroflorę, gdzie te na przykład bakterie, które naturalnie bytują na naszej skórze, gdzieś tam zaczynają dawać o sobie znać.
Też zdecydowanie dla osób zmagających się z trądzikiem hormonalnym, bo też trądzik hormonalny, jak wiadomo, no, wymaga leczenia i podjęcia kroków właśnie, ale na takie wyciszenie tych stanów zapalnych.
Tak, żeby wesprzeć po prostu takie kuracje.
Tak, dokładnie, tak.
I z tej samej serii jest też prebiotyczny krem wyciszający do twarzy.
Krem.
I to jest po prostu ukojenie zarówno dla skóry suchej, jak i skóry tłustej, trądzikowej, z problemami, wrażliwej. Także zgadza się.
Genialne połączenie tych dwóch produktów. No to idziemy dalej. Mamy dwa produkty od marki Back To Comfort. Jeden dla Ciebie, jeden dla mnie, ale obydwa są z wąkrotką.
Tak. Pierwszy z nich to tonik do twarzy. Jest to tonik przeznaczony do skóry wrażliwej, problematycznej, jak również suchej. Ma tutaj wąkrotę azjatycką, azeloglicynę i właśnie pantenol z witaminą C, czyli to, o czym mówiłyśmy. Pantenol świetnie współgra z wąkrotką, azeloglicyna jest składnikiem, który działa dobrze na problematyczną skórę, a wąkrotka tylko po prostu wspiera to działanie azeloglicyny i po prostu uspokaja tą skórę.
Czyli też na przykład na taki tonik sobie super dać, taki humektant.
Tak, dokładnie. Myślę, że to jest bardzo fajny produkt.
A ja tutaj mam krem nawilżająco-łagodzący. On też jest i do twarzy, i do ciała. Też jest u nas hitem w ogóle. Bardzo jest lubiany.
Tak, duże opakowanie, przez to jest bardzo wydajny, aż 100 ml.
I ta jego konsystencja, oj, taka bardzo, taka mleczna, taka jogurtowa.
Mleczna, ale właśnie taka lekka.
Tak, tak, nie zostawiająca białego takiego filtra, tylko jest taka, oj, taka, tak, taka, pachnie neutralnie, więc jeżeli nie będzie na pewno zapach nikomu przeszkadzał.
Bardzo przyjemna.
I też jest bardzo, bardzo pielęgnujący, wyciszający i łagodzący skórę.
Naprawdę konsystencja jest cudowna tego produktu.
No. Więc super sprawdzi się zarówno i do twarzy, jak i do całego ciała.
Dokładnie. Jest z nami tutaj nowość. Nowość, jeśli chodzi o markę, także jeśli o produkt. Marka Juana. To jest ceramidowy krem z peptydami, ścisła regeneracja. I tutaj właśnie występują ceramidy, peptydy plusa wąkrota azjatycka, trehaloza jako humektant, Również olej z dyni, migdałów, malin i witamina E, czyli krem wypełniony składnikami regenerującymi, uzupełniającymi skórę oraz antyoksydantami. Czego chcieć więcej od produktu?
Czyli taka bomba witaminowa w ogóle z tego, co wymieniasz. Ile tu jest w ogóle...
Tak, zgadza się, że nie tylko mamy tą regenerację ceramidową, peptydową, wąkrotkową, tylko również antyoksydanty, ponieważ oleje z migdałów, malin i olej z dyni są wypełnione antyoksydantami po brzegi, a dodatkowo witamina E.
Mhm. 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 Czyli taki krem pewnie sprawdzi się zarówno na dzień, jak i na noc. Taki bardzo odżywczy, konkretny.
Tak, tak, masz rację. Świetnie się sprawdzi. Będzie doskonały dla skór poszarzałych, suchych, wrażliwych.
Mhm.
Dla tłustych mógłby być za ciężki, ale tutaj wszystko w zależności od preferencji i od tego, jak ta skóra tłusta będzie preferować taką konsystencję i taki dobór składników.
No i jakie przepiękne opakowanie, w ogóle w sam raz na prezent dla najbliższej osoby.
Tak, dokładnie. Zawinięte w taki sznureczek piękny, kartonowe takie szare opakowanie, czyli taki bardzo eko.
Tak, i jeszcze tutaj napis, że handmade with love.
Tak. Czyli zrobiony z miłością, ręcznie.
Dokładnie. No to ja sięgam teraz jeszcze po ten produkt i wręczam go tutaj w odpowiednie dłonie, <laughs> tak?
Ręce. Tak, mamy tutaj hydrożelowy krem o lekkiej konsystencji od Veoli.
Mhm.
Jest to krem nawilżający, ale przeznaczony do skóry tłustej, bo jak wiemy, bardzo ważne jest nawilżanie skóry tłustej.
Mhm. Mhm.
I właśnie tutaj występuje ten ekstrakt z wąkroty azjatyckiej. Także również w preparatach do skóry tłustej je znajdziemy. Jest ona bardzo dobra również dla tego typu skóry.
To jest taki bardzo powszechny błąd, prawda? Mit, że skóry tłustej nie powinno się nawilżać, a z tego, co już właśnie rozmawiałyśmy kiedyś, że uczę się też.
Tak, <laughs> że jest to bardzo ważny krok w pielęgnacji skóry tłustej.
<laughs> Mhm.
I co? Mamy tutaj krem, kontroluje wydzielanie sebum, dzięki czemu ograniczamy wydzielanie tego sebum, co po prostu wpływa korzystnie dla naszego komfortu psychicznego, jak i również fizycznego.
Mhm.
Także bardzo fajny produkt.
No tak, no bo jeżeli my tej skóry tłustej nie nawilżymy, no to to sebum się będzie jeszcze więcej produkowało, jeszcze więcej.
Tak, będzie nadprodukcja tego sebum, bo nasza skóra chce się ochronić sama i zatrzymać jak najwięcej tego, co już ma, skoro nie dostarczamy jej nic więcej.
Mhm. No właśnie, no to jest super i na przykład tak przed makijażem czy coś, taką zrobić sobie pielęgnację dla skór tłustych, żeby ograniczyć właśnie tą produkcję sebum. Myślę, że się super sprawdzi.
Tak. Tak, przed makijażem właśnie fajnie jest zrobić taką bombę nawilżającą i ponieważ jak skóra będzie dobrze nawilżona, ten makijaż też będzie lepiej wyglądał.
Mhm.
Nie będzie się nic odznaczać, nic się ważyć, ciastkować.
Dokładnie.
Także i w przypadku skóry tłustej i suchej pod makijaż bardzo ważne jest nawilżenie. Teraz może ja sięgnę coś z mojej strony.
Dobrze.
Lynia.
Mhm.
Myślę, że wszystkim już znany krem, nieraz już się przewijał gdzieś w naszych materiałach. Krem z ceramidami i peptydami. I jest w nim również wąkrota, oczywiście, że tak powiem, królowa naszego odcinka. Jest również skwalan, który jest właśnie humektantem, olej z pestki brzoskwini i właśnie kompleks ceramidowo-peptydowy.
Mhm.
I krem ma fajną konsystencję, bardzo, bardzo lubię tego typu konsystencję. Jest również mleczna, troszkę bardziej okluzyjna z kolei niż tego tutaj niebieskiego,
Mhm. Ale podobne mają konsystencję.
ale podobne.
Mhm.
I tutaj mamy przyjemny zapach tego produktu.
Tak, ten produkt już ma bardziej intensywny zapach, więc też w zależności właśnie od preferencji.
Tak, i bardziej okluzyjna jest ta formuła.
Mhm.
Świetnie sprawdzi się w przypadku uszkodzonej bariery hydrolipidowej.
Mhm.
Że tak powiem, naprawi ją i zabezpieczy przed jakimikolwiek dalszymi uszkodzeniami, podrażnieniami, przesuszeniami. Po prostu zbuduje taką tarczę ochronną na skórze.
Mhm. No i właśnie z tego co wiem, no to ten produkt też ma peptyd pochodzący z jadu żmii, który znowu działa bardzo dobrze przeciwzmarszczkowo.
Tak, mowa tutaj o syn myślnik Ake, to jest właśnie ten neuropeptyd, który ma bardzo ciekawe pochodzenie, jad żmii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Doskonale wypełnia wszelkie ubytki w skórze, przez co zmarszczki, bruzy stają się mniej widoczne.
O, super. No i teraz dwa produkty marki Uzdrovisco. Co możemy o nich powiedzieć ciekawego?
Okej. Jasne. Tutaj ja mam w ręce krem wzmacniający przeciwzmarszczkowy. Co ciekawe, ma składnik, który odpowiada za uczucie chłodzenia.
Czy to jest ten kuler? Bo tutaj też to się znajduje.
Tak, to jest cooler i jest to składnik o bezpiecznym efekcie chłodzącym, bez tego mentolowego zapachu, co oznacza, że nie będzie piegł w oczy, jak w takich produktach to zdarza się występować i przez to, że chłodzi, zapewnia takie uczucie ulgi po aplikacji.
Tak. A. Mhm. Mhm.
Taka zmęczona skóra będzie taka wypoczęta, taką, właśnie to jest takie, da po prostu tą ulgę. Nie wiem, skojarzyło mi się to z uczuciem, jak na przykład na takie zmęczone stopy nakłada się taki chłodzący produkt.
Mhm. Tak. Taki kompres.
Tak, i wtedy te stopy po prostu mają no ulgę dosłownie.
Mhm. Tak.
Nie wiem, jak to ubrać w słowa, ale właśnie takie ukojenie, ulga, uczucie takie nie, braku zmęczonych stóp.
Mhm.
Chyba dobrze to powiedziałam. Dalej mamy tutaj trokserutynę.
Znamy ją z doskonałych właściwości wzmacniających naczynia krwionośne. Dzięki temu składnikowi naczynia staną się bardziej elastyczniejsze, będą wzmocnione i przełoży się to na to, że będą mniej widoczne, czyli doskonały produkt na problemy z kruchością naczyń, na przykład do skór naczyniowych.
No i serum jest z tej samej serii.
Tak, dokładnie. Serum kompres.
Tak, czyli możemy stosować, super będzie razem.
Tak, jako będą takim uzupełnieniem wzajemnym.
Się uzupełniać, tak, ale też jeżeli ktoś właśnie woli formę kremu, ktoś woli formę serum, no to oczywiście jest wybór. <laughs>
Dokładnie. Teraz mamy tutaj taki segment bardzo kobiecy, właśnie produkty przeznaczone czy to dla kobiet w ciąży, kobiet w połogu, bądź ogólnie dla kobiet. Jest to zestaw 4 produktów. Będę Ci przekazywać. Tutaj mamy maść ujędrniającą piersi. Ze względu na swoje właściwości wsparcia produkcji kolagenu, elastyny, będzie sprawiać, że ta skóra będzie taka jędrniejsza, bardziej elastyczna, odporna na jakieś uszkodzenia.
Tak, pewnie będzie tak po prostu zbierać tą skórę i ją ujędrniać. Tutaj pisze, że bardzo właśnie napina i ujędrnia. I też producent zaleca, żebyśmy ją stosowali sobie rano, wieczorem, na skórę piersi i dekoltu i wmasowywali ku górze.
Tak, właśnie ważne w tego typu produktach, w zasadzie w jakichkolwiek produktach na ciało, gdzie chcemy ten efekt ujędrnienia, zwiększenia, przyspieszenia i krążenia krwi, kiedy pożądamy tego efektu, warto wszystkie produkty wmasowywać, pobudzać to krążenie, pobudzać limfę, to bardzo korzystnie wpłynie.
Tak.
Tak samo ciepło, to palpacyjne, że tak powiem, dotykanie skóry bardzo korzystnie wpłynie na tego typu produkty i wzmoży ich działanie. Co my mamy dalej? Krem do ciała przeciw rozstępom. Podobnie jak przed chwilą powiedziałyśmy, warto stosować razem z masażem, wspierać działanie tego produktu mechanicznie. On odżywia, uelastycznia skórę, przywraca jej sprężystość, więc będzie działał już przeciwko przyszłym rozstępom, żeby zapobiec ich powstaniu, jak również na <laughs> rozstępy, które już istnieją. Probiotyczny żel do higieny intymnej dla kobiet w ciąży. Tutaj bardzo fajny produkt, łagodzi uczucie napięcia, wspiera, regeneruje, koi skórę właśnie w miejscach intymnych, oprócz wąkroty azjatyckiej. A, bo nie powiedziałyśmy, wiadomo, myślę, że to też oczywiste, wszystkie te produkty mają wąkrotę, żebyśmy też podkreśliły to. Oprócz tej wąkroty jest również różowy aloes i woda ryżowa. Woda ryżowa jest właśnie bogata w te probiotyki, które będą wspierać mikroflorę bakteryjną, która normalnie znajduje się na naszej skórze.
Proszę. I ostatni produkt z serii właśnie od Yopa. Jest to olejek przeciw rozstępom. Wąkrota azjatycka wzbogacona jest olejem z wiesiołka i olejem z pestek moreli. Jak również to będzie fajna formuła właśnie do masażu, ze względu na konsystencję oleju, olejku, będzie przyjemnie nam się robiło taki masaż.
I też na przykład masaż gua sha, prawda? Możemy sobie wykorzystać tutaj na rozstępy, na biodra, pośladki.
Dokładnie.
Myślę, że to będzie taki super podkład, bo nie dość, że no wiadomo, poślizg jest potrzebny do tego typu masaży, ale ta po prostu moc odżywcza tego, ta zawartość tych składników będzie dodatkowo super wspierać skórę.
Tak, dokładnie. Jeżeli ta skóra będzie rozgrzana, będzie lepiej przyjmować te wszystkie składniki aktywne, co tylko wpłynie na bardziej korzystne efekty. Także wszelkie produkty do ciała, do ujędrnienia, uelastycznienia skóry, aby składniki wchłonęły się głębiej, po prostu warto stosować masaż.
Tak, tutaj jeszcze wspomnę, że te produkty właśnie od Yopa z wąkrotką azjatycką są bardzo korzystne cenowo. Bodajże cały ten zestaw wynosi około troszeczkę ponad 100 zł.
Troszeczkę ponad 100 zł, także
Tak, 4 produkty, więc to jest naprawdę bardzo korzystne.
czyli warte uwagi są te produkty.
Tak, dokładnie. I jeszcze z super, super naturalnym składem. Dobrze, i pewnie kolejna rzecz, która bardzo interesuje wszystkich, czyli kiedy możemy się spodziewać efektów, bo każdy czeka tylko na efekty, tak.
Na efekty. Tak, pierwsze efekty, jeśli chodzi o właśnie to nawilżenie, ukojenie, wsparcie bariery lipidowej, w zasadzie można powiedzieć, że już po pierwszym użyciu będzie to ukojenie, złagodzenie, uspokojenie skóry, więc myślę, że to, że tak powiem, już po kilku użyciach to będzie widoczne. Jeśli chodzi o działanie na blizny, rozstępy, zmarszczki, wiadomo, na takie efekty długotrwałe trzeba troszkę poczekać. Myślę, że jest to kwestia kilku, kilkunastu tygodni, jeśli chodzi właśnie o takie efekty widoczne w postaci zniwelowania zmarszczek, zmniejszenia widoczności rozstępów.
A teraz fakty i mity. Mam dla Oliwii jeszcze dwa pytania, które mnie nurtują i chcę się dowiedzieć, czy to jest fakt, a może to jest mit. Więc rozwiejmy te wątpliwości, zarówno moje, jak i wasze. I Oliwia, powiedz mi tak, czy do takiej naprawdę bardzo suchej, wrażliwej skóry można używać wąkrotki azjatyckiej?
Oczywiście, że tak. Wąkrota azjatycka do każdego typu skóry i myślę, że widać to też przez przekrój tych produktów. Skóry naczyniowe, skóry tłuste, skóry normalne, skóry problematyczne, suche, wrażliwe, skóry dojrzałe, skóry, że tak powiem, kobiet w ciąży, skóry wymagające regeneracji. Dla każdego naprawdę będzie w porządku wąkrota azjatycka.
No to super. Kolejne pytanie, czy możemy stosować ją codziennie? Rano, wieczorem?
Nie ma żadnych ograniczeń co do stosowania wąkroty azjatyckiej. Możemy ją stosować o każdej porze dnia, ile razy chcemy. Nie spotkałam się z żadnym efektem przedawkowania, zbyt dużego stężenia i zużycia wąkroty azjatyckiej. Nie było żadnych negatywnych skutków, jeśli o to chodzi.
Okej, a jakiś składnik aktywny, z którym murbeton nie możemy stosować tego składnika aktywnego?
W moim odczuciu nie ma takiego składnika. Jest to składnik, wąkrota azjatycka, który lubi się z wszystkimi skórami, z wszystkimi składnikami aktywnymi. Tak jak już powiedziałyśmy, świetnie będzie działać ze składnikami regeneracyjnymi i humektantami, jak również z retinoidami. Natomiast tutaj po prostu w przypadku retinoidów i kwasów, żeby odczekać te paręnaście, parędziesiąt minut, na przykład w przypadku retinoidów 30 minut po nałożeniu, po prostu odczekać ten czas i nałożyć wąkrotę azjatycką.
Tak, żeby też nie, albo żeby na odwrót, no nie, jak robimy metodę kanapki, żeby nie na mokrą skórę nie nakładać retinoidu.
Retinoidu dokładnie, ponieważ retinoid nakładamy na suchuteńką skórę, dlatego po prostu ten czas odczekania jest tutaj potrzebny.
To by było na tyle. Bardzo dziękujemy, że zostaliście z nami do końca i koniecznie napiszcie w komentarzu, o jakim składniku aktywnym chcielibyście się dowiedzieć w kolejnej części naszych filmików.
Dokładnie. Czekamy na Wasze odpowiedzi, a Was zachęcamy do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z naszymi filmami. Zapraszamy również do śledzenia social mediów, strony internetowej, aby być na bieżąco z nowościami i innymi nowinkami ze świata kosmetycznego.
Pa!
Pa!